Nie wierzą jeszcze w to, co się stało. To Polska dziś jest górą. Od tego dwa tysiące ósmego roku, od igrzysk w Pekinie minęło tak dużo lat, ale dziś, tak jak zapowiadał Sławomir Szmal, to jest dzień świętowania Polaków, nie Chorwatów.
Mówiłeś o tym na początku, spojrzałem na ciebie, myślę, Piotr, obyś był dobrym prorokiem. Tak było, proszę państwa. Wielki mecz biało-czerwonych, mimo kontuzji, mimo kłopotów, mimo tych sędziów, którzy patrzyli przychylniej w stronę chorwacką. Dzisiaj pokonaliśmy samych siebie, pokonaliśmy wielkich Chorwatów, pokonaliśmy wszystkich. Cała Polska zawsze razem. Sławek Szmal, dzisiaj kolejny wielki mecz naszego reprezentanta. Trzeba się uszczypnąć, trzeba otrzeć łzę z oka. Jak nieprawdopodobnie zagrali Polacy i w półfinale, tak pokazuje nam monitor na stanowisku komentatorskim. Zagramy z Katarem, który ograł Niemców dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery i będzie piekielnie ciężko, bo to gospodarze turnieju, ale dziś o tym nie myślimy. Dziś świętujemy się, dziś się cieszymy, dziś jest nasz dzień.
Taniec radości polskich piłkarzy ręcznych. Proszę spojrzeć, Polska zagra w półfinale z Katarem. To będzie spotkanie nie tylko z rywalami na boisku, ale chyba też z panami sędziami. Nie chcę tu niczego sugerować. No i oczywiście z setkami, tysiącami katarskich kibiców. Proszę państwa, wielkie szczęście. Jesteśmy zaszczyceni, że mogliśmy dla państwa komentować ten mecz. Polska awansowała do półfinału Mistrzostw Świata, pokonując wielką Chorwację. To spotkanie komentowali i Piotr Dębowski.
Maciej Iwański
Do usłyszenia.
Energii i emocji.